Witam was wszystkich w ten deszczowy dzień, a więc zabieramy się za kolejną mapkę, kolejny rozdział. Jesteśmy teraz w jakichś grzybu jaskiniach, z tego co kojarzę.
Danger lurks ahead.
Wow, tam jest pająk. Tu mamy widać coś, żeby nalać wody, tak więc spróbujemy. Czekajcie, ja sobie wyczaruję. O, nie wiem czy nie za krótkie, ale dobra. I teraz trzeba to przebić. Nie wiem czy zdążę. Starczy? No jest, starczyło, dobra. Ale wielki ten pająk tam siedzi, Boże. Aragog! Tam jest Aragog, a tu jaka piękna zieleń nam się pojawiła. Normalnie aż chce się skakać. Tylko te liście mi wyglądają na takie trochę liche. Więc nie wiem, czy zdążymy. Dobra, próbujemy. Szybko, szybko. Oj, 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 biedactwo. Teraz muszę odnowić postać, tylko gdzie to było? Tutaj. Głupi pająk mnie zeżarł. A ja się tak nie bawię. Dobra, on się tutaj na mnie czai. Trzeba w odpowiednim momencie tutaj skoczyć. Bo jak widać... O! Ta głupia kulka mnie goniła, ale jakoś się udało fuksem, bo fuksem. Te grzyby mi się podobają. Fajnie, strasznie fajnie się od nich odbija. Jest taki fajny odgłos. Och. I jest. Dobra. No a kto jest lepszym Robin Hoodem? A? I co, gnoju? Dobra, po nim. Możemy iść spokojnie dalej. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, po co ta skrzyneczka tu jest. Zaraz się dowiemy, czy będzie nam potrzebna. Pyk, pyk, oła. Dobra, udało się. Teraz trzeba tam skoczyć na górę. He. E, też jakoś bez problemu. Dobra, pierw pokonam te gobliny. Bo jak widać tu po bokach są beczki wybuchające, a nie chcę... Nie chcę niechcący ich dotykać. No ty gnoju. Ty we mnie strzelasz jak śmiesz. No nie mogę trafić gnoja. A on we mnie też trafił. Taka wymiana, dobra. A więc przenosimy dźwignię sobie. On jeszcze chce do mnie strzelać chyba. No dobra, niech sobie strzela. A my sobie idziemy dalej spokojnie. Wyszliśmy już z jaskini, jesteśmy bardziej na powierzchni. Lol, kto toż taki? Jakiś nowy, nowa postać. Fajne miecze miała. Takie większe, trochę bardziej samurajskie niż, niż moje. Pokonamy sobie tego gnojka, żeby nam nie przeszkadzał. To mam jakąś dźwignię u góry, ale coś tutaj nie mogę wejść.
Dobra. I tak o teraz. Spróbujemy wejść na ten wózek i następnie... Chociaż nie, odbijemy się od niego. O! I przesuniemy dźwignię. Pięknie, chodź tu, wózeczku. Mam nadzieję, że ta brama się nie otwiera czasowo. I uda nam się przejechać bezpiecznie. Dyn, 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 dyn. Ła. Dobra, zginąłem. O, i po raz drugi zginąłem. Ciekawe, jak ja teraz się tam dostanę, mi powiedzcie. Jestem taki ciekaw. Normalnie nie mam pojęcia, ej. Wózek mi zarypali. Huh. Nie wiem, czarodzieju, wyczarujesz coś dla mnie? To żeś wyczarował. O, doskoczę? To żem doskoczył, pięknie. Szkoda, że nie da się dwóch wyczarować. Chociaż czekajcie. No ale wtedy tamta znika, ale głupio. To ciekawe, jak ja teraz mam tam przejść. Spróbujemy wysunąć to tak, jak najbardziej się da. Nie będziesz stał. No stój. I tak pewnie nie doskoczę. No nie, ej, ja się tak nie bawię. No. Kurde, a da się za to złapać? Spróbuję się nią za to złapać. Wow, też nie wyszło. No to ładnie, żem narobił sobie bigosu. O! Tylko ciekawe, oła, co to mi da? Tam są kolce. Muszę się jakoś tak bujnąć. Nie, jakoś to nie wierzę w powodzenie tego. O! Tak więc nie wiem, co teraz zrobić. Nie mam pojęcia. Spróbujemy się bujnąć w tę stronę. Tylko to trzeba odpowiedni kąt. Czemu tak słabo buja? Nie, no nie. Chyba. I będę musiał chyba wczytać che- checkpointa. Czemu ta suczka tu nie doskakuje? O! Tylko teraz do wózka się dobrać. O! Jest, udało mi się. Myślałem, że musiał iść to od nowa. Ale o dziwo się udało nawet sposobem. I co my tu mamy? Trzeba tam najprawdopodobniej nalać wody. Tylko ciekawe, w jaki sposób. Ciekawe, czy tą wodę będę mógł przenieść tu.
O, to żem przeniósł jakieś resztki marne. Ale jak widzieliście, da się tak nawet. Tylko na, że ona w większości się wylewa nie tu, gdzie trzeba. Próbujemy ponownie. Tak bardziej stabilnie. No lej się. No nie wystarczy ci. Ej, przecież tam tyle wody mi było. No, wylałem po drodze. Jest, starczyło, ale miałem fuksa. Normalnie bym się musiał z tym męczyć. Ale wielki liść idzie, patrzcie jaka pnącz. Bęk! Ale fajne odbicie są z tego naprawdę. Tak, takie fajne, że, że mnie doleciał normalnie. Dobra, próbujemy ponownie. Od pseudoliści. Bęk! Zmieniłem postać, ta jest lżejsza. Bęk! No. <laughs> Ej, to jest jakaś kpina normalnie. Zabawa zabawą, ale ja już chcę tam doskoczyć, o. I takim oto sposobem doszliśmy do wielkiego grzyba i wodospadu. Możemy spokojnie iść dalej. Zobaczymy, czy ta plansza będzie trwała dość długo, czy też nie. Wow, ale zjazd, patrzcie. Super, to mi się podobało. Jeszcze niżej. Oj, coś czuję, że tu potwór nam się szykuje. Nie? O, krótka plansza, naprawdę. To będzie taki krótszy o wiele, wiele odcinek.
While in the caverns, Pontius had picked up some mushrooms, but Zoya and Amadeus persuaded him not to eat them.
W jaskini Pontius nazbierał trochę grzybów, ale pozostał dwu-, pozostałej dwójce udało się go przekonać, aby ich nie jadł. Amadeusz przypomniał sobie szkolną przygodę z własnoręcznie przygotowanym wywarem muchomorowym.
Amadeus recalled a time when he had made a mushroom potion in his school days.
Nie była to wesoła historia.
Indeed, that had not ended well.
Gdy bohater wydosta-, e, gdy bohaterowie, Boże, czytać nie umiem.
As the heroes climbed out of the caverns, they met with the first light of morning.
Gdy bohaterowie wydostali się z jaskiń, ujrzeli pierwsze światło poranka. No to trochę krótki odcinek, no ale nic wam na to nie poradzę, tak więc, e, widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że będzie z tym, z tą dziwną tą... A jak to się nazywało? Zapomniałem, jak to się nazywało, to, to co jest po prawo. Eee... Muszla? Nie, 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 to jakoś inaczej było. Dobra, nieważne, przypomnę sobie w kolejnym odcinku. Tak więc do zobaczenia, cześć.